Ponad czterdzieści siedem tysięcy złotych w zaledwie siedemnaście dni. Oczywiście kampania reklamowa dotyczyła mojej książki. Myślę, że jak na polskie realia to jest całkiem przyzwoity wynik. Biorąc pod uwagę to, że kampania była przeprowadzana w przedsprzedaży książki. E, dlaczego self-publishing? Zarówno self-publishing, jak i tradycyjny wydawca ma swoje plusy i minusy. Według mnie plusy i zalety self-publishingu przemawiają za tym, żeby, żeby wybrać tą drogę, jeśli chcesz wydać swoją książkę. Pod warunkiem, że jesteś na to gotowy. Nie tylko finansowo, bo są sposoby, które pozwolą Ci na wydanie książki bez Twoich środków finansowych. Bardziej chodzi tutaj o pracę, którą trzeba będzie w to włożyć. Dlaczego moim zdaniem warto wydać książkę samodzielnie? Podam Ci tylko cztery powody z ośmiu, które są dostępne na stronie internetowej kursu A S P Elite. Tam będziesz mógł sobie doczytać resztę. Pierwszym powodem jest to, że nie musisz przebijać się przez tłumy pisarzy do wydawnictw. Te większe wydawnictwa dostają naprawdę setki zapytań miesięcznie, żeby wydać ich książkę. Drugim powodem jest kontakt do nabywcy Twojej książki. Wydawnictwa nie przekażą Ci kontaktów, maili czy numerów telefonów do, do osób, które kupiły książkę za pomocą ich strony. Nie wiem jak dla Ciebie, ale dla mnie to jest naprawdę bardzo cenne, bo taką osobę mogę poinformować drogą mailową, że zbliża się kolejna premiera, że niebawem wyjdzie kolejny produkt, że, czy na przykład, że już jest dostępny. Trzeci powód, który chyba jest najbardziej przekonujący, jest to, że cały zysk ze sprzedaży książki trafia na Twoje konto. Nie musisz oddawać osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent wydawcy, zależy u którego. Po prostu cały zysk trafia do Ciebie. W końcu to jest wynagrodzenie za Twoją ciężką pracę. Czwartym powodem, dla mnie dość istotnym, było to, że mam pełną kontrolę nad procesem wydawniczym. Kiedy rozmawiałem z niektórymi wydawcami, mówili, że bardzo dużo będzie trzeba pozmieniać w mojej, w moim planie marketingowym, w książce, w rozdziałach. Praktycznie wszystko chcieli zmieniać, co mi się oczywiście nie spodobało. Kiedy wydajesz samodzielnie, możesz zrobić jak ci się żywnie podoba. Nikt nad tobą nie będzie stał. Oczywiście to jest odpowiedzialność, bo jeśli podejmiesz złe decyzje, nie przełoży się to na wynik. A kiedy jesteś za wszystko odpowiedzialny, to wystarczy jedna zła decyzja i może się naprawdę wszystko posypać. Więc tutaj trzeba być naprawdę bardzo czujny, jakie problemy towarzyszą wydaniu książki.
Korzystając z modelu oczywiście self-publishing. Na pewno takim dużym problemem jest dystrybucja książki, czyli sprzedaż tej książki. No, wydawnictwo na pewno pomoże Ci w, te, w tej kwestii, ale nie daje gwarancji, że książka się będzie sprzedawała w dużych nakładach. Zobacz, ile tytułów jest w księgarniach, a ilu znasz pisarzy. Nawet jeśli uda Ci się przebić do jakiegoś wydawnictwa, to zobacz, że ten proces będzie trwał naprawdę bardzo długo. A kiedy potrzebujesz gotówki tu i teraz, to zapomnij w ogóle, naprawdę zapomnij o tym, że to potrwa miesiąc, dwa albo trzy i będziesz zarabiał. Nie będzie tak. Naprawdę tak nie będzie. Uwierz mi. To wszystko zależy od terminarza, jakie ma wydawnictwo, ale wiem z rozmów z różnymi autorami, że niekiedy czeka się po ponad rok na wydanie książki. To nie jest żart. Trzeba mieć naprawdę bardzo dużo szczęścia, żeby wydać to w bardzo krótkim czasie. Sześć miesięcy to jest, jak na wydawnictwo, to chyba ekspresowa usługa. Bardzo duża część autorów wydaje jedną książkę, sprzedaje po sto dwieście egzemplarzy i odchodzą od tego tematu, bo po prostu się nie sprzedaje, nie da się z tego wyżyć. Mimo tego, że to mogą być naprawdę genialne książki. To pokazuje kolejny, kolejny problem, że w, tym, w tych czasach bez sprzedaży, bez marketingu, bez promocji, nawet arcydzieło, dosłownie arcydzieło, może się nie przebić. Chyba takim największym problemem autorów, którzy decydują się na wydanie książki samodzielnie, jest ogrom pracy i wysiłek, jaki należy włożyć w cały ten proces. Oczywiście też koszty tego całego przedsięwzięcia. Z drugiej strony, jeśli wytrwasz i zrobisz to dobrze, to efekty mogą przejść twoje największe oczekiwania. Ja się nie spodziewałem, że zrobię taki wynik. Cele były ustalone na dużo, dużo mniejszy pułap. Po prostu chciałem zrobić to jak najlepiej. Kurde, no udało się. Musiałem poświęcić sporo pracy, sporo energii. I gdyby nie to, to na pewno by się to nie udało. Gdybym zrobił to byle jak, na pewno bym takiego wyniku nie zrobił. To się też nie wzięło znikąd.
Tak jak wszędzie, wszyscy widzą końcowy efekt. Ja też. Ja też zobaczyłem końcowy efekt, ale ja jako jedyny wiem, co było przed osiągnięciem tego efektu, że za tym stoi naprawdę masakrycznie dużo pracy. Ale wiem, że to jest po prostu tego warte. To jest warte tego wysiłku, tej pracy. Jak stworzyć, wydać i zarabiać na swojej książce. Krok po kroku. Właśnie tego dowiesz się w kursie A S P Lite. Jest to kurs, który przeprowadzi Cię od tak naprawdę od postawienia pierwszego słowa w Wordzie po stworzenie całej książki do zarabiania na niej. Czyli to jest takie, no nie, można powiedzieć, że takie od A do Z, od początku do samego końca. Cały kurs odbędzie się na specjalnej platformie internetowej. E, jeszcze nie wiem, czy na A S P Lite, czy na mojej autorskiej stronie, bo to jest pierwszy produkt z serii produktów o, o tworzeniu, ale nie będę nic więcej na ten temat zdradzał, wszystko w swoim czasie. Dostajesz dożywotni dostęp do platformy, czyli zawsze będziesz mógł sobie wrócić, przypomnieć, czy przy wydawaniu kolejnej książki będziesz mógł sobie właśnie, e, przypomnieć jakieś wskazówki, co zrobić. Nawet sam dla siebie chcę mieć coś takiego, kiedy będę wydawał kolejne, kolejne książki, żeby mieć zebrane wszystko w jednym miejscu i nie szukać, nie szukać po prostu tych informacji porozrzucanych wszędzie. Samo napisanie książki może nie było takim wyzwaniem. To raczej była przyjemność, że można to robić. Większym osiągnięciem jest, żeby na niej zarabiać. Bo co z tego, kiedy napiszesz książkę, ale ona nie przynosi żadnych zysków. Niestety samym tworzeniem nie wyżyjesz, bo trzeba jeszcze to sprzedać. To musi generować jakieś zyski. Jeśli chcesz przeżyć i utrzymywać się z tego, to musisz zadbać o to, żeby to generowało jakieś zyski. Na, chociażby na tyle wystarczające, żeby móc się z tego utrzymać. Chociaż minimalnie, ale żeby coś było. Jeśli masz bogatych rodziców, to możesz sobie siedzieć w domu, pisać, komponować muzykę, malować obrazy. Jeśli jest ktoś, kto ci to wszystko sfinansuje, a ty możesz sobie spokojnie na to pozwolić, to jest, jesteś naprawdę w komfortowej sytuacji. Ale co wtedy, kiedy nie masz tego przywileju i musisz zadbać o opłacenie rachunku, o opłaco-, opłacenie faktur za tworzenie kolejnych produktów albo jednego. To musi się w jakiś sposób zapętlać. Jeśli nie będziesz zarabiał na jednym produkcie, czy na kilku produktach, które stworzyłeś, to automatycznie nie będzie cię stać na tworzenie kolejnych. Są oczywiście, są oczywiście etapy pracy w tworzeniu, które nie wymagają wkładu finansowego, bo na przykład samo napisanie książki, samo napisanie tekstu nie wymaga od ciebie jakiejś inwestycji. Musisz mieć na to czas. Inwestujesz czas, ale pieniędzy nie. Ale zlecenie redakcji tekstu, składu publikacji, druku, reklamy, stworzenie strony, to już wymaga od ciebie wkładu finansowego.